Doktor bardzo proszę.
Cieszę się bardzo, że akurat właśnie to zebranie. Myślę, że rzeczywiście w Wadowicach trzeba było odświeżyć te wszystkie przepisy. Powiedzmy sobie szczerze, przez 20 lat to było tylko szczucie obywateli jednych przeciwko drugim. To mam nadzieję, że to się skończy teraz. Mogło się to skończyć już kilka miesięcy temu przy referendum. Dzisiaj byłyby wybory burmistrza zupełnie w innych warunkach. No, a z tego, co ja słyszę, to nawet kandydatom nie są udostępniane sale i robione. No, to jest stara metoda. Jak burmistrz Malczyk starał się, miał autobus i pojechał do Stanisławia, to i miał przygotowany lokal tam w straży pożarnej, nagle okazało się, że klucze, że tak powiem, zginęły. Także myślę, że to jest po prostu klasyka. Po prostu. To jest bandziorstwo, które powinno być zlikwidowane, tym bardziej, że wszyscy się szczycą, że to jest ziemia Ojca Świętego i tak dalej. Jakie to są? To jest po prostu, to jest, to trudno nazwać takie zwyczaje, to jest jakieś, to Hunowie są, a nie, prawda, normalni ludzie. Nie? Każdy ma prawo do wypowiedzi, tym bardziej kandydaci do, prawda, do stanowisk jakichś, czy kandydaci na radnych powinni mieć stworzone szanse. To jest wszystko własność publiczna i absolutnie jest niedopuszczalne, żeby były jakieś tutaj takie tego typu zagrywki. No, to jest jedno zagadnienie. Druga sprawa, no jakoś tak, mimo to, że już tą samorządność budujemy 20 lat, to wszystko to kuleje, powiedzmy sobie szczerze, nie? Bo w samorządach głównie, no powiem, no głównie to są renciści i nauczyciele. To są dwie grupy. No trudno sobie wyobrazić, żeby oni sprawnie zarządzali na przykład służbą zdrowia. Nie? Także to oczywiście jest taki talent jak pan starosta, który coś w sprawie budowy zrobił. No ale powiedzmy sobie szczerze, że jestem lekarzem, także no wiadomo, że gdyby nie lekarze i cykliści, to lepiej byłoby na świecie. Ale chciałem zapytać o parę spraw takich na przykład. No kwestia no budowy dobrze, że to jest duży sukces pana starosty, bo powiem szczerze, że poprzednia władza, jak ja byłem chwilowo dyrektorem, też miała koncepcję i też nie była zła, bo to było za 30 milionów budynek i też mógł być zbudowany, ale to zmieniła się opcja, dobrze, że tak jest. No oczywiście jak gdyby transformacja tego projektu, który był przez dyrektor Grześkową do mniejszych tego przyklejania, to trochę trwało. Można tą metodą, można tą. No, budowa idzie dobrze, no potem znowu mamy nową ekipę, która zarządza tym. No może Nie będę się wypowiadał, bo jestem zarówno podmokłym pracownikiem, jak i to tyle. I ja życzę panu staroście, żeby tak powiem, zwyciężył, żeby odświeżył tutaj coś jakoś to w tych Wadowicach, bo to jest po prostu już karykatura to, co było. To jakby wolno od tej patologii. Tę patologię powinno się eliminować, jest jakaś szansa. No, według mnie, no to chciałem przede wszystkim życzyć panu staroście, że tak powiem, no, sukcesu i żeby został burmistrzem. No przede wszystkim szkoda pana, że pana nie będzie w powiecie, nie? Bo wie pan, to powiedzmy sobie dla mnie i dla innych, to akurat ta sytuacja nie jest taka zdrowa, bo jakby się nie daj Bóg okazało, że towarzystwo się z rynku przeniesie tam, no to znowu tę patologię się,
Gosiu.
to się może po prostu ta patologia może się znowu przelać na inną sferę działalności. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.